Hejka, witajcie na moim kanale. Ja nazywam się Roksana i zapraszam Was na najnowszy filmik, który będzie dotyczył takiej reakcji na moją rolę w serialu Szpital. Będzie to drugi odcinek, w którym grałam, więc jeżeli zostawicie dużo łapek w górę pod spodem, zasubskrybujecie mój kanał, to zrobimy kolejną część. I w kolejnej części możecie wybrać, czy chcecie, żebym zrobiła reakcję na pierwszy odcinek, w którym grałam, to taki mój debiut. Czy chcecie, żebym nagrała reakcję na odcinek, który pojawi się już właśnie w poniedziałek. Na TVN-ie będzie odcinek ze mną. Będzie to chyba czwarty odcinek, w którym grałam, więc wybierzcie, czy chcecie taki świeży odcinek, który teraz będzie leciał w telewizji, czy właśnie mój debiutancki. Więc teraz przechodzimy do filmiku. Będzie to dzisiaj odcinek 857, więc jak chcecie sobie zobaczyć cały, to zapraszam. A teraz reagujemy.
34-letnia Edyta Marzoch przywozi do szpitala swoją 24-letnią siostrę Olę Włoch i jej 7-letniego synka Krzysia.
Wyglądałam w sumie podobnie do dzisiejszego looku. <laughs> Nie no, ale tak kompromitująco. I byłam nazwana w scenariuszu jako taka Barbie z Nowej Huty. Bo jak wiecie, to szpital jest nagrywany w Krakowie i miałam być wystylizowana na taką Barbie z Nowej Huty.
Myszko, już.
Chłopczyka poraził prąd, kiedy włożył do gniazdka drut. Matka dziecka nie zwracała uwagi na to, co robi jej synek, bo czatowała z niedawno poznanym chłopakiem.
I w ogóle tak zauważyłam, że miałam takie dłuższe włosy. Od tego czasu raz obcinałam włosy, ale powiem Wam szczerze, że mega jakby włosy też się niszczą przez jednak prostowanie ich. Dlatego też właśnie zapuszczam swoje naturalne teraz włosy, żeby gdzieś tam je odbudować i żeby były dłuższe i mocniejsze i było ich więcej.
Krzysiu, mamusia cię zaraz przytuli, a ciocia pobiegnie po lekarza. Dobrze, słonko? Usiądźcie tam, zarejestruję go.
Weź, bo mnie obślinisz.
Weź, bo mnie obślinisz.
W końcu weź, przestań się też mazać, Krzysiu.
Krzysiu. Już jestem, jest.
Matka chłopca mieszka z siostrą, która od śmierci rodziców pomaga młodszej finansowo.
Przede wszystkim to ty
24-latka w wieku 17 lat urodziła synka, jednak nie czuje się matką.
Najgorsza, rozumiem, tak?
Wujek pacjenta, Marek Marzoch, kocha chłopczyka, jednak ma dość utrzymywania jego matki.
Nie przy dziecku. To są dokumenty, które trzeba wypełnić.
Nie no, ta fryzura z boku wygląda dość dziwnie.
Poza tym wiesz, że sobie świetnie radzisz.
Z niczym sobie nie radzi, nic tylko na nas żeruje, nie będziemy jej wiecznie utrzymywać.
Marcin.
Mamo, to nie przestaje boleć.
Nie widzisz, że się muszę skupić?
Ale wredna jestem.
Chodź, skarbeczku, chodź. Chodź, chodź. Chodź. Tak bardzo cię boli?
Chłopiec bardzo cierpi, jednak jego matka nie reaguje.
Zaraz lekarz przyjdzie, będzie wszystko w
Nie przejmuje się synkiem i tym, że miał wypadek. Chce wyjechać z kochankiem za granicę,
<laughs> Kochankiem za granicę.
a dziecko zostawić siostrze.
Krzysiek.
Krzysiu. No.
Chciałem zrobić autko na prąd i mnie zabolało.
Aha. Ojej. A mogę tę rękę zobaczyć? Pokaż mi troszeczkę.
Au, niech pan nie dotyka.
Dobrze, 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 już zobaczymy. Państwo dokumenty wypełnili już?
Mama Krzysia wypełnia.
A, to pani nie jest matką?
Nie, ja jestem siostrą mamy Krzysia, a to mój mąż Marcin.
Dobra, zabieramy go na salę, chodź, pojedziesz takim specjalnym pojazdem dla rannych inżynierów, dobra?
Ola, idź z nim.
Nie widzisz, że muszę wypełnić te dokumenty?
Nie widzisz, że muszę wypełnić te dokumenty?
Ty idź z Krzysiem, a ja poszukam jakiegoś kiosku, żeby kupić coś na pocieszenie.
Małym pacjentem zajmuje się doktor Michał Morawski.
Idę. I te moje laczki są po prostu...
Ciocia chłopca widzi, że jej siostra nie angażuje się w opiekę nad synkiem, ale wierzy, że z jej pomocą kobieta się zmieni.
Dobrze, to ja przygotuję
Panie doktorze, ale jakie to są płyny?
Płyny wieloelektrolitowe, proszę pani. W przypadku dzieci poparzenie nawet małego procentu skóry wymaga intensywnego nawadniania. Ile waży Krzyś?
Skąd mam wiedzieć?
22 kg. Ola, byłyśmy z nim na bilansie wczoraj.
Ela, tak? Podajemy 330 mg paracetamolu.
Dobrze.
Widzieliście tą minę? Tą?
Zaraz poczujesz się lepiej, troszkę cię przestanie boleć i umawiamy się. Od tej pory żadnej zabawy przy kontaktach, okej?
Dobrze.
Ola, chodź. Ja muszę porozmawiać z doktorem. Panie doktorze!
O Jezus.
Panie doktorze, a ten kciuk Krzysia?
Jest mocno poparzony. Jak zaczną działać leki przeciwbólowe i Krzyś troszeczkę się uspokoi, to w znieczuleniu miejscowym oczyszczę tę ranę i dopiero wtedy będę mógł ocenić, jak poważne są obrażenia, ale obawiam się, że konieczna będzie interwencja chirurga.
I pozwolisz, żeby pani założyła ci motylka, to obejrzymy taką gazetkę, którą dla ciebie kupiłem, dobra?
Tak. Ale twój tata jest fajny, ty jesteś bardzo dzielny przecież.
To jest wujek.
Aha, wujek.
Ale jest najlepszy na świecie.
Rozumiem.
I ciocia też.
I mamusia tak samo.
I ciocia też.
Wiecie co, ja pójdę zanieść te dokumenty.
A najlepsze jest to, że tam w tym szpitalu jest tak naprawdę na sufitach, wiecie, są kamery i są światła, lampy, żeby to wszystko było oświetlone i nie ma sufitu tak naprawdę. I tak śmiesznie wygląda z perspektywy oglądania właśnie tego w telewizji czy w internecie, że jest tak jakby sala operacyjna, jak się tam jest, no to wiadomo, że to jest plan filmowy, tak?
Aż mnie mdli od tych tekstów Edyty.
Aż mnie mdli od tych tekstów Edyty.
Ale jeszcze tylko 2 dni.
Boże, jak to wygląda strasznie.
Za kaskę, którą sobie odłożyłam, będę się świetnie bawić w Londynie ze Sławkiem. A moja siostra i ten jej wredny mąż niech się użera z Krzyśkiem. A ja w końcu odżyję.
Olka, cześć, ślicznie wyglądasz.
O nie. Teraz będzie straszny cringe.
Sławek, co ty tutaj robisz?
No jak to co? Pisałeś, że jesteś...
Matka chłopca nie przejmuje się stanem zdrowia synka. Planuje wyjazd do Londynu ze swoim nowym chłopakiem.
Damn.
22-letni Sławek Sołtys namówił kobietę na wyjazd,
Było takie straszne, <laughs> serio.
ale nie ma pojęcia, że ta ma dziecko.
Co ty wyprawiasz?
No co? Wiesz co, wystarczy, że jedna z nas jest święta. To jest Edyta, moja starsza i rozsądniejsza siostra. To jest Sławek.
Krzysia zabierają na czyszczenie rany, chodź.
<laughs> No i co z tego? Nie interesuje mnie to.
O, to fajne było.
Jak co z tego? Musisz z nim iść, on się boi.
A przepraszam, jaki Krzyś?
A to nie wiesz? To jest synek Oli.
Ty masz syna?
No mam. Wiesz co, Edyta, daj mi minutę, dobra? Zaraz przyjdę do ciebie.
Ale tylko minutę.
No dobra.
I jak ty chciałaś ze mną jechać? Z dzieckiem?
Wyluzuj.
Wyluzuj.
To powiedział, że on jedzie z nami.
A nie jedzie?
No jasne, że nie. Zostaję z Edytą i z jej mężem. Wiesz co, daj mi chwilę, bo po prostu ona nie przestanie mi w końcu truć, a ja już mam jej dość.
Dobra, w porządku. Za tobą wszędzie.
A najgorsze było to, że on dodał ten tekst i tego nie było w scenariuszu.
Matka siedmiolatka wolałaby przygotowywać się do wyjazdu ze swoim chłopakiem, ale nie chce kolejnych kłótni z siostrą i szwagrem.
Chodź już.
Tymczasem siostra 24-latki wierzy, że ta w końcu poczuje więź z synkiem. Doktor Robert Szewczyk kończy oczyszczać ranę siedmiolatka, który włożył drut do gniazdka.
Ja proszę założyć opatrunek.
Jest z nim matka, która myślami jest już w wymarzonym Londynie i nie przejmuje się stanem synka i tym, że zamierza go opuścić.
I cioci.
A tam wujkowi cioci wszystkim powiem, że dawno nie miałem tak dzielnego pacjenta.
Słyszysz, mamo?
No słyszę, możemy już wyjść?
Tak, za chwilkę pielęgniarka zabierze syna z powrotem do sali, a ja chciałem z panią porozmawiać o wynikach badań.
To proszę z siostrą rozmawiać, bo i tak tego nie ogarnę. Zawołam ją, dobrze?
Dobrze, pomalutku przejdziesz na wózeczek.
Dobrze, oczywiście.
Czekaj, ostrożnie, uważaj na tą rączkę.
Chodźcie. Lekarz chce rozmawiać.
Wujek i ciocia małego pacjenta nadal martwią się o niego, w przeciwieństwie do jego matki, która uważa, że spełniła swój obowiązek i może już iść do domu przygotowywać się do wyjazdu. Nie wie, że siostra i jej mąż zamierzają przekonać ją do zmiany planów.
Powiedzieć, że jedziesz.
Ty im powiedziałeś?
Ty im powiedziałeś? <laughs> Nie no spoko, nie no, głos ten sam chyba, nie? Chyba widać, że to ten sam bitch face cały czas, więc no to ja.
Zostawiasz z nimi dzieciaka. Myślałem, że wiedzą.
No chciałam wam powiedzieć, no ale nie było kiedy, ciągle się czepiacie.
Ale widać, że już mi trochę lepiej idzie niż na początku. Tak miałam wrażenie, że tak chyba to już któryś raz było nagrywane po prostu.
Świetne wytłumaczenie.
Ola, ty jesteś matką.
Ja wiem, że ja jestem matką, nie musisz mi co 5 minut tego przypominać.
No muszę, bo zachowujesz się tak, jakbyś o tym zapomniała. Nie możesz zostawić Krzysia.
Mogę i tak się nim zajmujecie. Ja jadę tylko na trochę.
Olka, to jest twój syn, nie zabawka. Nie możesz tak znikać. Dziecko trzeba przygotować, porozmawiać z nim.
Dobra, to ja to załatwię. Chodź, Sławek.
Matka chłopca jest wściekła.
Ale wredna jestem.
Miała nadzieję, że uda jej się w tajemnicy uciec
Nie no, ale w tych klapkach po prostu jestem mistrz.
i dopiero z Londynu powiadomić siostrę i jej męża o tym, że zostawiła im dziecko.
Do domu?
Nie, do Londynu, do Anglii.
A ja?
No ja chciałam, żeby się ciocia z wujkiem tobą zajęli, ale im się to nie podoba.
Ja nie chcę zostać sam.
Olka, czyś ty powariowała? Chodź tu. Czyś ty do reszty zdurniała?
O co ci chodzi? Powiedziałeś, że Krzyś nie wie o niczym, to już teraz o wszystkim wie, trzeba tylko zdecydować, czy
Teraz trzeba zadecydować, czy zostaję z tobą, Czy jedzie ze mną do Londynu? Tak chyba będzie.
Po prostu zostanie u was, czy pójdzie do domu dziecka.
Nie, do domu dziecka.
Olka!
Nagle stan chłopca się pogarsza. Porażenie prądem i stres wywołany informacją o wyjeździe matki doprowadziły do zaburzenia pracy serca.
Co się dzieje?
Ciocia jest z tobą? Nie wiem.
Proszę się odsunąć. Zaburzenia pracy serca.
się dzieje?
Proszę pani, proszę się odsunąć. Teraz dzwoń po doktora Michała natychmiast. Dzwoń szybko.
Co się dzieje?
Doktorze, zaburzenia pracy serca są. Jest 200 na minutę teraz.
Co się dzieje?
Olka zdenerwowała Krzysia, rani go.
Co? Czy ty zwariowałaś?
No co, lekarz mówił, że może mu się coś stać, że może serce źle pracować po tym porażeniu prądem.
Po co mu powiedziałeś, że pójdzie do domu dziecka, że wyjeżdża?
Czy ty serca nie masz? Co się dzieje?
Jezu, Marcin, Marcin.
Jedziemy na OJOM.
Krzysiku, Krzysiku, panie doktorze, będzie dobrze.
Powrócił prawidłowy rytm serca. Naprawdę
Jeżeli coś się Krzysiowi stanie, to nie wiem, co ci zrobię.
Wiesz co, przegięłaś.
W ogóle to miałam wtedy ze 21 lat, jak to nagrywaliśmy. Teraz mam 24, więc już jakiś czas to temu było. Albo 22, coś takiego.
Chłopak matki siedmiolatka ma dość. Nie chce już spotykać się z 24-latką, jednak ta koniecznie chce go zatrzymać.
Dzieciakowi, mówisz mu, że ze mną jedziesz, a on mało nie schodzi?
Ale to nie jest moja wina, tylko tego prądu, co go kopnął.
To nie jest moja wina, tylko tego prądu, co go kopnął. <laughs> Nie no, po prostu... Nie wiem, kto pisze te scenariusze, ale po prostu to są tak nierealne czasami historie.
Wszystko jedno, jesteś wariatka i tyle.
No ale Sławek...
Odwal się ode mnie.
Wiesz, że to nie jest moja wina, tylko Edyty, no i tego jej ględzenia. No przestań, mieliśmy się dobrze bawić. Wiesz co, zaraz wyjeżdżamy razem do Londynu, nie?
Nie. Ja jadę, ty nie.
Ale nie możesz mnie tak zostawić, no ej.
Nie mogę?
Nie możesz, mieliśmy się dobrze bawić, no wiesz co, nam jest super przecież ze sobą.
Puść mnie, zajmij się lepiej swoim dzieckiem.
Ale Sławek... No niech to wszystko szlak. Miałam w końcu jechać i się dobrze bawić, a teraz co? Marcin się już wkurzył, a jeszcze jak Eda się wkurzy, no to mi w ogóle przestaną kasę dawać. I to wszystko przez tego dzieciaka. No całe życie mi się przez niego sypie.
Trzeba było nie robić. <laughs> To by się nie sypało, nie?
Matka postanowiła udawać, że martwi się o synka. Boi się, że siostra i jej mąż przestaną jej pomagać i będzie musiała pracować i sama zajmować się dzieckiem.
Co z Krzysiem?
Lekarz powiedział, że sytuacja jest opanowana.
Tak się bałam. To dobrze.
Olka, nie udawaj, że się troszczysz o Krzysia.
Ja naprawdę się bałam. Ja nie chciałam go zdenerwować.
To trzeba było pomyśleć wcześniej. Powiedziałaś mu, że go zostawisz, że on pójdzie do domu dziecka.
Ja wiem. Ja byłam okropna. Ja nie po prostu nie wybaczę sobie tego, że ja mogłam kiedyś go stracić. No, rozumiecie, a ten wyjazd to był tylko taki głupi pomysł.
Olka, błagam, nikt ci nie wierzy.
Może ty nie wierzysz, ale Eda mi wierzy. Ona zawsze we mnie wierzyła.
Właśnie. Wierzyłam, bo byłam naiwna, ale koniec z tym.
Ale co to znaczy?
Ty go wcale nie kochasz i jeżeli bycie matką jest dla ciebie takie Problematyczne, to ja się nim zajmę.
Wspólnie się nim zajmiemy i stworzymy Krzysiowi idealny dom, a ty nie dostaniesz od nas już ani złotówki.
Złotówki.
Ej, no chyba bez jaj.
O, prawdziwa twarz.
I wiesz, co ci jeszcze powiem? Szukaj sobie mieszkania.
Ale nie możecie mnie tak zostawić, no. Jak? Po prostu musicie się mną zająć. Wiecie sobie Krzyśka, no ale jesteś moją starszą siostrzyczką, no zajmijcie się mną, proszę was.
Zajmowałam się cały czas tobą, ale dość tego. Ogarnij się, znajdź sobie mieszkanie, pracę. Masz tydzień na wyprowadzkę.
Super, no. Sławek się na mnie wypiął i teraz jeszcze wy. I to wszystko przez tego bohora. Całe życie mi zmarnował. Udławcie się nim.
Tak wyglądał ten odcinek, w którym grałam. Był to drugi odcinek, tak jak już wspomniałam, w mojej karierze w tym serialu. Więc jeżeli Wam się podobał taki film na moim kanale, zostawiajcie kciuki w górę, suba oczywiście także i napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym nagrała kolejny taki odcinek, a w nim pierwszy mój taki debiutancki udział w tym serialu, czy tam jakiś 800 któryś odcinek, czy najnowszy, który będzie właśnie w poniedziałek już na TVN-ie, jest to tam 970 chyba szósty czy coś takiego, to jak mi napiszecie w komentarzu, to taki też nagram, więc napiszcie mi w komentarzu. Jeżeli Wam się podobają takie filmy, również zostawcie jakiś komentarz dla zasięgu. A teraz żegnam się z Wami, do zobaczenia w następnym filmie. Hej!